Cześć, witam Was! Witam Was na kanale Bartek2009. Jeżeli jesteś ciekawy bądź ciekawa takich, może czasem nieco innych lub zwariowanych treści, zapraszam na mój kanał. Lecimy z odcinkiem.
Także widzicie, słuchajcie, jak wam się nowe przywitanie podoba? Fajne? No to dobrze, mam nadzieję, że wam się spodobało. Ten strój to w ogóle, powiem wam, ciężko się strasznie w tej masce gazowej oddycha. Ale fajny klimat robi, nie? Musicie przyznać chyba. Te kurtki tu są takie strażackie z PRL-u, takie moro, więc wojsko w sumie polskie też takie miało, no więc to jest taki, kurde, wiecie, strażacko-wojskowy, coś ten deseń strój. Nie wiem, może wam się to spodobało. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzu. Będziemy dawać takie przywitania chyba różne pomysłowe, co jakiś czas będę zmieniał. Także cóż. No a co dzisiaj? Widzicie tutaj blender? No dzisiaj, tak jak obiecałem, nie będziemy robić mieszadła, ale zrobimy coś równie szalonego. Mieszadło zrobimy w następnej kolejności, jeżeli to się sprawdzi. Otóż była to podkaszarka, jest ta podkaszarka z blendera zrobiona, ale mało efektywna, gdyż powierzchnia tego noża jest bardzo mała. I to prawie nic nie kosi, prawie nic nie zabiera tej trawy, no wiecie, o co chodzi. A ja wymyśliłem, żeby tą powierzchnię koszenia zwiększyć. Przyspawam tutaj takiego gwoździa, który jak widzicie zwiększa mi już dość dużo powierzchnię koszenia i to już powinno być no całkiem efektywne. Bo tu sobie na biało takim markerem zaznaczyłem środek, już mam wymierzone, tak wiecie, bo to akurat jest taka rzecz, że pod wpływem wysokich obrotów to jakieś bicie by mogło występować, więc wolę się zabezpieczyć. No i popatrzcie sobie na przykład tu, jak to się będzie tak kręcić, no to kurde, no już powierzchnia koszenia będzie znacznie większa niż tam była, więc myślę, że takie coś wystarczy na taki malutki silniczek. Nie ma co aż tak przesadzać z większym czymś, ale cóż. Ja sobie tylko tą główkę tu pójdę zaraz na szynę kolejową, na moje kowadło zaklepać. I widzimy się, ja tu porozwijam kabel, spawarkę i... Znaczy kabel już mam rozwinięty właśnie, muszę go wam pokazać, bo zobaczcie, zaczerpnąłem sobie od właśnie jednego youtubera znanego pomysł na odizolowanie kabla od ziemi. Tu mamy bęben, tu sobie idzie kabel, taczka, tu kabel dalej w powietrzu wisi, tutaj taka wieżyczka z 4 sztuk kostki, tu dalej w powietrzu, tutaj kosz na śmieci z Ikei, tu dalej kabel w powietrzu, tutaj kosz na trawę z kosiarki Volkswagen, dalej w powietrzu, tu z nadwężem ogrodowym, tutaj wiadro, dalej w powietrzu, no i tu jest taka góra ziemi usypana, tu kamyczek i tam dalej to już jest kostka, więc tam przez rabaty kwiatowe jeszcze musi przejść właśnie, to już wam nie będę pokazywał, ale tam już jest gniazdko zaraz, więc słuchajcie, no zapytacie, czemu sobie w domku tego nie podepnę tu w garażu, no bo tam jest za słaby po prostu kabel puszczony do tego garażu i mi korki wywala po prostu w domu, jak tu podpinam spawarkę, bo ona za duży ma pobór prądu i tu jest za słaby kabel puszczony po prostu do tego obiektu, więc taki błąd wykonaliśmy, ale No tylko spawarka aż ma taki duży pobór prądu, bo na przykład szlifierkę kątową to bez problemu obsługuję, więc no więc wiecie, a gniazdko takie z dobrym, że tak powiem, mocnym kablem to mam nie tak daleko, taki bęben mi spokojnie wystarcza, żeby tam sobie go rozciągnąć, więc na razie nie będę tego zmieniał, nie będziemy tego zmieniać. Także cóż, ja rozwijam narzędzia i się weźmiemy za robotę. Mam nadzieję, że się Wam spodoba taki odcineczek. Także lecimy. Dobra, słuchajcie, mam już to tam wszystko zrobione, pospinane. Mam nadzieję, że będzie działać. Nagrywam to dla Was chyba tak. Tam jest problem tego rodzaju, że nie mam za bardzo jak masować tego gwoździa, żeby przyspawać, bo tam nie ma za to złapać za bardzo masą, ale złapałem za konieczek, sam koniec gwoździa. Mam nadzieję, że to mi będzie masować. I spróbujemy to smarknąć. Także już prąd z domu puściłem na bęben, także lecimy z tym koksem. Maska. I załączamy spawarę. Dam, słuchajcie, tak 20 amper maksymalnie myślę. Na taki cienki materiał. Dobra, dałem 25 amper. Zobaczymy, czy się to pospawa. Także rękawice zakładam i lecimy. Ok, wszystko się zgadza. Kontrolki żadne się nie świecą awaryjne, także lecimy z tym koksem. Muszę tak stanąć, żebyście to też, kurde, widzieli. Ok. Kurde, za mały amperaż. Za mało, kurde. Damy 42. Okej. <laughs> Trzyma się.
Uhuhuhuhu. Kurde, pali się plastik. Czekajcie chwilkę. Muszę to czymś tam popsikać jakąś wodą, poczekajcie moment. Kurde, no. Nie mam tutaj żadnej buteleczki. Tam mam taką do polewania wierteł, poczekajcie. Kurde. Dobra, tu mam taką do polewania wierteł swoją, więc ten, dobra, lecimy. Kurde, no. To jest o tyle, słuchajcie, problematyczne, że ten plastik... No ale kręci się, okej. Z tej strony jeszcze musimy smarknąć. Patrzę, czekajcie chwilę. Okej, słuchajcie, jest tam sucho, więc mogę smarkać dalej. Lecimy. Kurde, no zaś. Dobra, bo ja bym tu musiał, słuchajcie, cały czas ściągać przyłbicę i to gasić ustami i dmuchać po prostu, także widzimy się, jak pospawam.
Okej, słuchajcie, mamy posmarkane. Nie wygląda to może najlepiej, ale na pewno się będzie trzymać, bo będzie się trzymać, bo łaski nie robi. Kurde, muszę tak... O, dobra, żeby się nie poparzyć. Tu też nie wygląda to najlepiej, ale myślę, że kosić będzie. Więc już podpinamy pod prąd naszą podkaszareczkę i sprawdzimy, czy będzie działać. Musi działać.
Okej, słuchajcie, lampę wyłączę, bo tu już nie jest potrzebna. Także ja jestem zabezpieczony w sposób taki, że mam ubrane okulary ochronne i wampirki świeżutkie. O. <laughs> Także będziemy lecieć z tym koksem i sprawdzimy, czy to będzie, kurde, działać. Więc tego.
Działa. Patrzcie. Chodzi, tylko jest, słuchajcie, problem tego rodzaju, że kabel mi się gdzieś nie łączy i że nie mam trawy po prostu wyższej do wykoszenia, bo na wyższej trawie to byście widzieli, jak się sprawuje. No ale dobra, może gdzieś tam znajdę kawałek większą. No i cóż, słuchajcie, sprawa wygląda następująco. Między tujami mam takie do wykoszenia wysokie kawałki, wysokie kępy trawy. Także biorę naszą podkoszareczkę i lecimy z tym koksem. Żebyście widzieli. Także widzicie, chodzi, działa w 100% do strzyżenia tui się nawet nadaje. Także słuchajcie, mam nadzieję, że taki odcinasek Wam się spodobał dzisiaj. I cóż, zostańcie po więcej, bo w następnych odcinkach robimy z tego mieszadło do zaprawy na budowę. I cóż, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!